Teraz doświadczenie, w którym zajmiemy się odróżnianiem roztworu fruktozy od roztworu glukozy. W tym celu w statywie mam przygotowane dwie próbówki. Do każdej odpowiednio wleję roztwory, które będziemy badać. Po lewej stronie roztwór fruktozy, a po prawej roztwór glukozy. Teraz do każdej z próbówek dodam wodorowęglanu sodu. A na koniec wody bromowej. Wymieszam zawartość próbówki z glukozą i z fruktozą. Po prawej stronie, tam gdzie próbówka z roztworem glukozy, możemy zaobserwować odbarwienie się roztworu. Natomiast po lewej stronie, gdzie mamy roztwór fruktozy, nadal występuje żółte zabarwienie pochodzące od bromu. Co ważne, to jest właśnie metoda, dzięki której możemy odróżnić oba roztwory. Glukoza jako roztwór aldoheksozy ulega reakcji utlenienia, natomiast fruktoza jako ketoheksoza tutaj ze względu na środowisko wodorowęglanu sodu tej reakcji już nie ulega.